Dzisiaj spotkacie nas podczas podróży tymże pięknym Ikarusem 260. Zapraszamy na wycieczkę. Któż nie pamięta Ikarusów z polskich dróg i nie tylko. To była marka, która zdobywała w zasadzie cały świat. Można było je spotkać dosłownie wszędzie. No może na Księżycu jedynie nie jeździły. Tak naprawdę samochody zdominowały rynek wschodnio-niemieckich miast i nie tylko. Były eksportowane do wielu, wielu, wielu egzotycznych krajów. Także w naszym kraju zdominowały transport publiczny. Pojazdy obsługiwały także wyjazdy międzymiastowe. Można było je spotkać praktycznie wszędzie. Myślę, każdy z nas ma jakieś wspomnienia związane z Ikarusem. Ja nie ukrywam, że niejednokrotnie w trakcie jazdy w korku można było sobie uchylić wielką szybę i wpuścić tam wiele świeżego powietrza. Fantastyczna była jazda na przegubie, na środku, na takich barierkach. Na pewno młodsi tego już nie będą mogli pamiętać. Była to przewspaniała zabawa. Ale wracając do pojazdu, czyli tak naprawdę dwuosiowy autobus o konstrukcji samonośnej, silnikiem z tyłu. Ten kolos ważący chyba 13 ton. Dłuższe trasy były obsługiwane autobusami serii 260 czy też 280, czyli przegubami. Takim właśnie Ikarusem byliśmy parę lat temu na zlocie Ikarusa w Budapeszcie. Na tym zlocie pojazdów było blisko setka. Zjechały się z całej Europy. Były też autobusy serii 55 i 66, czyli najstarsze, najpiękniejsze Ikarusy, które długo pozostały w moim sercu. Wiem, że w kraju u nas też taki autobus gdzieś jest. Mam nadzieję, że niebawem wróci na drogi. Podróż naszą 280 była dosyć interesująca, choć męcząca, ponieważ pojechaliśmy na strzał w 22 godziny non-stop tym autobusem. To było wesoło. Na szczęście było się bez przygód, nic nam się nie uszkodziło. Było nas tam parunastu kolegów i impreza udała się naprawdę. Mam nadzieję, że w tym roku też tam pojedziemy. Chociaż w fabrykę Ikarusa już zmieciono z planszy, nie pozostało w zasadzie po niej nic. Prawa do marki przejęli, z tego co wiem, Chińczycy. W całym Budapeszcie nie można nawet kupić gadżetów związanych z Ikarusem, chociaż na wszelkich folderach były one i wpisywały się w krajobraz miasta. Na górze Małgorzaty, na moście, wszędzie tam były w folderach zdjęcia właśnie z tychże miejsc. Budapeszt odwiedziliśmy parę lat temu naszym Autosanem H9. Byliśmy w zgliszczach fabryki, nawet mamy zdjęcia Na fabrycznym placu, gdzie stały świeżo wyprodukowane Ikarusy. Tam na budynku pewnie widzicie zdjęcie właśnie jeszcze symbolizujące tą markę. Napis pozostał także na kominie przyfabrycznym. Natomiast sami Węgrzy nie mają już prawa do użycia tej nazwy. W związku z tym historia Ikarusa powoli znika, ale na tych zlotach pasja i kult trwa cały czas. Ostatnie jednostki parę lat temu już odwiedzaliśmy, które jeździły na liniach trolejbusowych, tak? Jeszcze było sporo trolejbusów Ikarusa. Natomiast teraz chyba jeszcze w Győr pojedyncze sztuki gdzieś dogorywają w Wolanie, czy w takim ichniejszym PKS-ie. Natomiast Ikarus serii 260-280 definitywnie znika z krajobrazu Węgier. Jacek jak zawsze zabierze nas w fajną podróż ciekawym pojazdem. Tym razem mamy do czynienia z Ikarusem 260.
256, bo to jest wersja turystyczna, a nie wersja miejska.
A, przepraszam. Widzicie, wychodzi moja niewiedza, jeżeli chodzi o autobusy. No cóż, jak jeździ się całe życie tylko syrenką, to ma się ograniczone wyobraźnię. Ten konkretny egzemplarz należał niegdyś do MSW, przez co w pojeździe zachowały się jeszcze sygnały dźwiękowe dla pojazdów uprzywilejowanych. Aktualnie pojazd jest własnością firmy Stalco z Zielonki, którym dziękujemy za użyczenie pojazdu do nagrania. Wersja turystyczna potrafi pędzić nawet 114 km na godzinę. No to spróbujmy.
No i to jest jazda. A teraz powiem wam trochę o silniku. Klucz do silnika. Mamy tutaj, słuchajcie, silnik 10-litrowy produkcji licencyjnej Rabavan, produkowane w Győr na Węgrzech, gdzie była największa fabryka ciężarówek w naszym węgierskim ulubionym kraju.
Przyjechałem z Łodzi, to teraz ty dalej pojedziesz tym cudeńkiem zamiast H9.
Teraz ja przejmuję zabaweczkę na weekend. Mój małżonek odpoczywa. Nie tylko H9 jeździ, ale też Ikarus. I my razem z Ikarusem.
To było na tyle. Nasza podróż dobiegła końca, zrobiło się aż ciemno. <laughs> Autosanem jeżdżę cały czas. Do Ikarusa jestem maksymalnie nieprzyzwyczajony. Przejechaliśmy cały dzień. Zrobiło się już ciemno. Pora spać.